Dzisiaj mamy tutaj wspaniałe stopy Tomasza.
Witam wszystkich.
Dzisiaj jest dzień jego urodzin, więc ma taki prezent do odebrania i startujemy. A przy okazji opowiemy kilka słów o refleksologii energetycznej, takiej jaką ja preferuję i jaką stosuję.
Refleksologia jest najlepszym prezentem na urodziny, jaki można dostać lub samemu sobie zafundować.
Tak, również lubię ten masaż, bo odpręża, relaksuje, ale też przywraca zdrowie. Już w dawnych czasach i Indianie, i Egipcjanie, i Chińczycy, a było to już 5000 lat przed Chrystusem, zdawali sobie sprawę z tego, że oddziałując przez stopy, przez refleksy, które się znajdują na stopach, można przywrócić zdrowie człowieka, można wpływać na organy wewnętrzne. Jest to niesamowite i w każdej z tych kultur, z przesłanek historycznych wiadomo, że taką wiedzę już posiadano. <clears throat> Istnieje w Egipcie taki
Piramida.
piramida, nazywana lekarską, na której ścianach są różne malowidła i tam właśnie widać, że faraon siedzi sobie, nogi ma wystawione do drugiego człowieka i ten człowiek masuje. I podobno pisze tam, rób to, co robisz dobrze, bo to przywraca moje zdrowie.
Faraon, z tego co ja słyszałem w jednym z filmów na National Geographic, codziennie miał wykonywaną właśnie refleksologię, masaż stóp.
Tak jest. Teraz w czasach nowożytnych cała ta filozofia i wiedza zaginęła. No niestety nie ma żadnych pisanych rzeczy od Indian. Chińczycy wiedzieli o tym, więc u nich to jest akupresura, akupunktura. Ale Amerykanie to opracowywali całe mapy stóp. Jeśli wpiszesz sobie mapa stóp, zobaczysz, jak wyglądają punkty refleksologiczne na stopach. A ja Ci opowiem, jak to wygląda w skrócie. Gdybyśmy tutaj postawili takiego człowieczka, to palce odzwierciedlają jego głowę, tu są jego płuca, układ trawienny z jelitami, wątrobą, trzustką i tak dalej, a pięty to jest miednica, cały pas miednicy, układ rozrodczy, pęcherz, a dłonie i nogi Ręce są tu pod małym palcem, na takim dużym opuszku, a nogi są tu na trójkącikach. Podniesiemy sobie, tu są takie trójkąty, które odpowiadają za nogi. Kostka, kolano, biodro i cała noga. No i po bokach stóp mamy kręgosłup. Po lewej stronie mamy lewą część kręgosłupa, po prawej prawą część kręgosłupa. I co jeszcze? No i masuje się jeszcze wierzch stopy, bo tutaj też są refleksy. Tu są oczy, uszy, tu jest mózg na górze palców, <clears throat> ale to tak <clears throat> skrótowo. Jest jeszcze jeden podział w refleksologii, który mówi o zonach. Zony to są takie strefy, które mówią, że palec duży i wszystko, co się znajduje pod nim na stopie, odpowiada za to, co jest w tym fragmencie ciała biegnącym wzdłuż, wzdłuż do góry. I tak kolejne palce. Drugi palec odpowiada, drugi palec i wszystko, co jest pod nim, odpowiada za ten zon, czyli ten pionowy pasek, który prowadzi, biegnie do góry. I tak poszczególne paski. Z czego wynika, <clears throat> że prawa stopa generalnie odpowiada za prawą stronę organizmu, a lewa stopa za lewą stronę organizmu. Dlatego też wątrobę znajdziemy gdzie? Po prawej stronie. Tu jest prawa strona i tutaj jest refleks wątroby. A trzustka, że jest bardziej z lewej strony, to jest po lewej, ale głowa trzustki znajduje się tutaj po prawej, jej fragment. I tak samo analogicznie. Prawa nerka z tej strony na środku, lewa nerka z lewej strony. I przystępujemy do pracy. Jestem refleksologiem już od dobrych kilku lat. Uwielbiam ten rodzaj pracy, bo można nie tylko przywrócić zdrowie, ale świetnie sobie człowieka zdiagnozować. Z tego powodu, że tutaj można obserwować tak fizyczne zmiany na stopie. Może być stopa opuchnięta, może być czerwona, może być blada, może być przekrwiona. Bardzo różnie to wygląda. Ale też można energetycznie sprawdzić, czyli można wyczuć tutaj palcami, energią, gdzie są jakieś blokady, gdzie coś nie domaga i sprawdzamy sobie konkretne narządy. Wątróbkę, czy dobrze pracuje, ale tutaj dobrze. Nereczki jedną i przewód moczowy, i pęcherz moczowy. I z drugiej strony dokładnie tak samo. Sprawdzamy sobie energetycznie, czy nie ma tutaj jakichś zmian. I nerka, i przewód moczowy, i pęcherz, ale jest tutaj oczywiście dobrze. I tak po kolei możemy sprawdzać wszystkie organy.
Czasami można wyczuć zmiany, a w badaniach medycznych one nie wychodzą ani w USG, ani w RTG, ani w innych badaniach. A to z tego powodu, że <clears throat> zmiany na stopach czasami są widoczne nawet 5 lat przed wystąpieniem poważnej choroby. Ale mogą wystąpić też miesiąc przed i to już można niwelować, już można z tym pracować, nie dopuszczając do rozwinięcia się konkretnego, poważnego zaburzenia. Jakie choroby leczymy tą refleksologią? Ano przeróżne. Wszystkie, które są związane z poszczególnymi organami i całymi układami organów. Leczymy nerki, leczymy wątrobę, leczymy płuca, problemy z oddychaniem, pokowidowo bardzo to pomagało. Co jeszcze? Kamicę nerkową wspaniale można wyleczyć.
Pęcherz, wrażliwość pęcherza, przeziębienia,
Wrażliwość, tak.
bóle kostne.
Tak. Tak, osoby, które się skarżą na ból kręgosłupa, na bóle stawowe, jeśli korzystają z refleksologii takiej energetycznej, są naprawdę zadowolone, bo ten poziom bólu spada, co terapię jest coraz niższy. Mamy taką naszą historię. Kiedyś przyjechał pan i mówi, że jest po wypadku 8 lat.
Tak, tak.
Przez pół roku spadł z rusztowania z 3 metrów. Dzięki Bogu nic się nie stało. Ale sprawa wyglądała tak, że po pół roku zaczęło go boleć calutkie ciało. Wszystko go bolało. Kiedy się zapytaliśmy w skali od 0 do 10, jak bardzo to boli, on mówi, no 10. Cały czas, a czasem i bardziej. Więc w takim stanie przyjechał do nas. Każda jedna terapia, którą wykonywaliśmy, tu robiliśmy połączenie refleksologii z terapią czaszkowo-krzyżową na każdym zabiegu. Przyjeżdżał do nas chyba standardowo raz w miesiącu.
Raz w miesiąc.
Tak.
Tak.
Był 6 razy. Zaraz policzymy. Jak przyjechał, bolało go na 10. Więc po pierwszej terapii zeszło mu do 8, po drugiej do 6, do 4, do 2, czyli 4 terapie. Na piątą nie przyjechał, bo zapomniał. Kiedy zadzwoniliśmy do niego, co się stało, czy stoi w korkach, czy coś się wydarzyło, powiedział, że w ogóle to zapomniał o tym i bardzo nas przeprasza. Po czym myśmy stwierdzili, że bardzo dobrze, jak ktoś zapomniał o terapii, bo go nie boli, to chwała, wszystkiego najlepszego.
On zresztą sam stwierdził, że zapomniał, bo już go nie boli.
Tak, że już go nie boli. Także jest to terapia bardzo pomocna, nie tylko wspomagająca, ale faktycznie lecząca.
Myślę, że to tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. Tomasz będzie miał na pewno dobry dzień, bo ma urodziny.
Niech moc równowagi będzie z wami.
Tak jest, niech moc będzie z Wami. Na razie.